Dzień dobry, nazywam się Maria Nawrot i jestem dziennikarką Telewizji Dolnośląskiej, wiceprzewodniczącą osiedla Huby, które to osiedle ma dwadzieścia pięć tysięcy mieszkańców. Robię jednocześnie programy o, o miastach, o miastach, o gminach, w związku z czym mam dosyć dobry ogląd, jak to wygląda u nas, a jak to wygląda gdzie indziej. W takim, w takich pięciotysięcznych miasteczkach jest dom kultury, są miejsca społeczne najróżniejsze. My w, na osiedlu Huby mamy dwadzieścia pięć tysięcy mieszkańców i ani jednego domu kultury. Gdybym miała pięć, to mieszkańcy by oszaleli, po prostu nie wiedzieliby, co ze sobą robić. Nie mamy miejsc tak zwanych publicznych, czyli to, co, o czym pan mówił. Żadno, żadne z miejsc ogólnodostępnych nie jest oprogramowane, to znaczy nie ma tam dostępu do prądu, musimy przy organizowaniu festynów załatwiać różne, różne rzeczy, które są z tym związane. Jestem inspektorem nadzoru budowlanego z uprawnieniami. Mam całą masę umiejętności, które sprawiają, że właściwie siedzę w, na, w tej Radzie Osiedla i cały czas wymyślam, jak, jak tym ludziom pomóc. Postindustrializacja to nie tylko, to nie tylko to, że nie mamy już zakładów. To jest również to, że ci ludzie myślą wciąż tak samo, jak, jak myśleli, kiedy pracowali w tych dużych firmach. I to jest ogromny problem, bo ym, dosyć trudno jest z nimi dyskutować o rozwoju miasta. Ym, oni nawet nie chcą zmian. Kiedy deweloper proponuje, że y, dobrze, postawi tutaj budynek, ale jednocześnie zagospodaruje im dwa, trzy podwórka, żeby ci mieszkańcy obok, no, żeby ci mieszkańcy nie patrzyli na, na ten brud, na te, na te komórki, to oni mówią nie, nie, my nie chcemy, my nie chcemy. I dopiero trzeba ich edukować delikatnie, po kolei. Ale to tak jest, no to tak jest, ci ludzie mówią, to jest nasze. Zapomnieli, że to jest miejskie, społeczne, ale z drugiej strony, jak my mówimy miastu, to jest nasze. My chcemy kawałek tego miejsca, gdzie będziemy robić festyny, gdzie będziemy się spotykać, gdzie będziemy w parku mogli zrobić jakieś, no, miejsce spotkań, to nam mówią, no, no, no niekoniecznie, niekoniecznie. Sama wiem doskonale, że miasto Wrocław ma takie tendencje do patrzenia ogromną, miasto moje ogromne. Na Hubach mamy akwapark, mamy wielkie, wspaniałe lodowiska kryte i w ogóle różne takie. Tylko tyle, że to kosztuje. Mieliśmy zwykły, byle jaki Basen za osiem złotych, teraz mamy piękny akwapark za dwadzieścia pięć złotych. Mamy, mamy browar piastowski, ale nie mamy, ale, ale nie mamy zwykłego klubu, gdzie moglibyśmy, nie mamy właśnie, kiedy robimy jakikolwiek festyn, staramy się brać wykonawców, czyli, czyli panią z baru, prawda, żeby robiła catering, pani tam z kiosku coś tam robi watę na patyku. Staramy się wspierać, prowadzimy gazetę, ale to jest naprawdę ciężkie. Proszę mi wierzyć, miasto y, zrzuca cały obowiązek na N G O. Mówi, drodzy Państwo, wy się dogadajcie tam z jakimś N G O, oni wam to pomogą, wyedukują. Prawdę powiedziawszy, przez te dwa lata byłam na jednym szkoleniu zorganizowanym w ramach Unii Europejskiej, bo wciąż chcemy się szkolić dla radnych. Ale tak ogólnie rzecz biorąc, miasto radnych traktuje tak per noga, zwłaszcza tych osiedlowych. I mówi, a wy tam jesteście na miejscu, to wy się sami dogadajcie. Bardzo nam brakuje badań socjologicznych, żebyśmy wiedzieli tak, bo przecież my nie możemy chodzić z kartką i pytać, drodzy Państwo, co wy chcecie na tym osiedlu? My i tak wiemy, że z badań wynika, że oni chcą świętego spokoju, prawda, żeby było bezpiecznie, żeby były kamery. No ale my tego nie możemy zrobić, bo my nie jesteśmy od tego. My jesteśmy jakby takim łącznikiem. Mówi się dużo o tym, że we Wrocławiu nie będzie już rad osiedli. Ciekawa jestem, co będzie wtedy. Kto będzie z tymi ludźmi rozmawiał? No, może się jakoś dogadają. Dziękuję bardzo.